Siemano. Kupiłem, przywiozłem beton B25 na grubym kruszywie. Zabieram się za lanie wieńca. Jeszcze zanim zacznę lać, sprawdzę, czy mi się tam nic nie poprzestawiało. No i będzie mniej więcej to wyglądać w ten sposób, że zaczerpnę beton do wiadra, wrzucę wiadro na rusztowanie, wlizę na górę, wykipruję, zlizę <laughs> i tak do skutku. Jest co robić. 0,7 metra sześciennego. Tutaj jest potrzebne 0,35, czyli połowa z tego. Druga część, drugie 0,35, trochę więcej na dno kanału. Będę już wylewał tym samym betonem posadzkę docelową. Mam już tam przygotowane dylatacje wokół, ale z tego będzie osobny film. A teraz taka zabawa. Jeszcze zroszę sobie ten, tak, bardzo dobry plan, żeby to się zlepiło. Zwilżę wodą górę muru. Tam jeszcze muszę czymś przyklinować. Jakiś kawałek styropianu. Dobra. Wrócę później na chwilę. Narka. Krótkie wejście. Siłownię mam dzisiaj zaliczoną. Tym bardziej, że w ogóle nie chodzę. W wiaderku w tym momencie mam takie 25 do 30 kg. Ładuję tak bez żadnego zagęszczania, mniej więcej na równo z górą blatów. Zaraz wezmę zagęszczarkę. Niedawno ją naprawiłem. Od razu pokażę. Mam też osobny film z naprawy. Tak się robi. <laughs> Bardzo jako tako.
Na wieniec beton jest ok, ale trochę martwią mnie te kamienie na posadzkę w kanale. Będzie ciężko zacierać. Nie mam tam puszczonych żadnych rurek, żadnych prowadzeń, będę to robił na oko, ale chciałbym tam jakąś płaskość uzyskać. Jeżeli kogoś zastanawia, po co jest ten styropian tutaj, zachęcam do obejrzenia wcześniejszego filmu. Tam jest wszystko wytłumaczone. No już niedużo. Po wierzchu jeszcze jest jakieś dwa wiaderka. Jak to siądzie, będę pokazywał, jak siada beton przy zagęszczaniu tymczasem. No i co? Mój wibrator po już drugiej naprawie wygląda teraz tak. Kiedyś siadł motor, więc przerobiłem do szlifierki kątowej. Później się stopiła tutaj nakrętka. Zrobiłem na taki uchwyt. Jest to w osobnym filmie. Wziąłem czystą koszulkę. To błąd. Idę się przebrać. <laughs> Zaraz wracam. No i tak było widać z tego poziomu, ile siadło. Wszystkie bąbelki powietrza zostały wypchnięte ku górze.
Uzupełnić, tu już góry nie będę raczej wibrował. Zatrzeć do góry blatu, przysłonić od słońca, podlać wodą. Taka kolejność. A teraz nie spaść na dół. Takie pytanie mi się teraz nasunęło co do wibratora, ale nie będę go publicznie mówił. Dobra, sprzęt działa, ma się dobrze. Najważniejsze.
Trzeba będzie to umyć zaraz. Ajejejejej. Za słabo zaklajstrowałem. Żeby uniknąć tego błędu, tam trzeba dobrze nawalić, nie wiem, silikonu, piany. Będę musiał zaraz to umyć. Uzupełniam, zacieram górę, przysłaniam od słońca, idę lać posadzkę w kanale. Ale to już będzie w kolejnym filmie. Tymczasem tu się jeszcze włączę, pokażę, jak to wyszło. Narka. No i tak to wyszło. Nie mam na głowie teraz, tylko w ręku trzymam kamerę. Przy zacieraniu, nie przy zacieraniu, przy wygładzaniu powierzchni, jeszcze nie było zacierane. Warto sobie też sprawdzać poziom i pion blatów. Nic mi się tutaj na szczęście nie przestawiło. Na tym murze teraz jakieś, ja wiem, około tony. Myślę, że jest. I gdyby w którymś miejscu się zerwało, no to to lawinowo ciągnie dalej. Dlatego musi być to zrobione stabilnie. Teraz biorę gąbkę i za świeża myję te wycieki. Jeżeli później będzie coś wyciekać, to już będzie to czysta woda. Później też zatrę górę, chwilę odczekam, zatrę górę. Teraz sprzątam to rusztowanie i cofam głębiej i rzucam beton do wykopu. To będzie na tyle w tym filmie. Zapraszam do kolejnego. Komentuj, udostępniaj, subuj. Nie komentuj, nie udostępniaj, nie subuj. Rób co chcesz. Tak to wyszło. Mówię, na świeżo zmyć te naloty i wszystko będzie ok. Na razie.